Dwóch wiekowych profesorów od muzyki w chwili, w której człowiek zwykle bywa sam. Pierwszy z gitarą, drugi z mandoliną, stawiło w niebie się u raju bram. Puk, puk, święty Piotrze, to my chcemy tutaj koncert dać. Czyście aby z Neapolu, wejdźcie, żeby dla nas grać. Zaśpiewamy cudne pieśni, dwie lub trzy. Napełnimy dźwiękiem westchnień cały raj. Poczujecie namiętności słodki smak, słodki jak Neapol, kiedy kwitnie maj.
Pieśni neapolitańskie, te współczesne, ale też i te z dziewiętnastego wieku. Co je łączy, że można stworzyć taką wspólną fabułę muzyczną na ich podstawie?
A co zazwyczaj łączy wszystko w jedno i cudownie? Miłość. Miłość. Każdy rodzaj miłości. Miłość spełniona, miłość zdradzona, miłość matki, miłość na śmieszno, miłość na smutno. Ogólnie po prostu miłość. A to najpiękniejszy temat do śpiewania, tym bardziej jeszcze z pewnym włoskim temperamentem te pieśni zostały napisane i, i skomponowane i ten temperament jest mi bardzo bliski, dlatego, dlatego też te pieśni i dlatego ten recital i to takie moje kolejne dziecko <laughs> wypieszczone od o, nastu lat.
Skąd pomysł w ogóle na pieśni neapolitańskie? Bo do tej pory jakby tak rzadko na polskiej scenie one były obecne. W związku z tym, no, skąd akurat pomysł, żeby ich poszukać i przygotować?
No, to już nie leżało w moich rękach, po prostu mój przyjaciel, reżyser, który się fascynuje muzyką włoską, to właśnie takimi pieśniami i w ogóle kulturą Włoch, Italii, zebrał te piosenki przy pomocy swojej przyjaciółki Włoszki, przetłumaczył je i zaproponował mi, żeby je zaśpiewać, żeby stworzyć spektakl. To funkcjonowało przez dłuższy okres czasu jako spektakl na scenie mojego macierzystego teatru, Teatru Ludowego w Krakowie. I właściwie bardzo mu za to dziękuję, bo długo szukałam takiego materiału na swoją pierwszą płytę, a właśnie pierwsza moja płyta powstała z tymi pieśniami i dziękuję losowi i publiczności, że nadal chcę je słuchać i że naprawdę od wielu, wielu lat jeżdżę z tym recitalem, gram te piosenki i czuję, że one się podobają. Jedni się wzruszą, drudzy się troszeczkę pośmieją, ale myślę, że nikt obok tych piosenek nie przejdzie obojętnie.
Na festynie San Gennaro, gdzie się kłębi gości tłum, ręka w rękę z moją dzadzą spacerowałem tam i tu. Grała orkiestra Spignataro, jakiś numer z Parsifala, a sam maestro z dłonią w chmurach deszczem dźwięków nas zniewalał. Lecz kiedy bębny dały tuż, gdy trąbka finał zatrąbiła, spostrzegłem, Boże, nie, to sen, że moja dzadza się zgubiła. Gdzieżeś jest, dzadza? O Madonna mia, moja słodka dzadza, wróć do Izaija. Boję się, dzadza, że cię nie zobaczę. Ludzie, patrzcie, jak Izaija płacze. Znajdźcie moją dzadza, znajdźcie jak najprędzej, a orkiestra niech gra marsza w szybkim tempie. Oj dzadza, oj dzadza, oj dzadza, krzyczymy, niech usłyszy świat. Dzadza, dzadza, gdzieżeś jest dzadza, gdzieżeś jest dzadza, gdzieżeś jest dzadza?
Czy ciężko było temperament włoski przenieść na grunt słowiański?
To oceni publiczność, ale ja się bardzo dobrze czuję w tym repertuarze. Ja lubię energię na scenie, mam fantastycznych muzyków. Te teksty są bardzo takie emocjonalne, można naprawdę wiele z nimi zrobić, wiele poprzez nie przekazać, a ja lubię ten rodzaj piosenki aktorskiej, gdzie mogę mieć nie bezpośredni kontakt z publicznością, ale staram się publiczności opowiedzieć każdą z tych piosenek jak, jak osobną historię. I ja w ogóle na życie jestem bardzo energicznym człowiekiem i dlatego te piosenki i, i ten temperament mi bardzo pasuje. A to, czy udało mi się go przekazać i przenieść, no to, to już trzeba zapytać po <laughs> spektaklu widzów.
Jak rozumiem, to nie jest przedstawienie zaśpiewane, ale przedstawienie zaśpiewane i zagrane.
Każda piosenka jest osobnym teatrem, osobną opowieścią i każdą staram się opowiedzieć tak, jak, jakby to zrobiła aktorka śpiewająca, więc to nie jest tylko wyjście na scenę i zaśpiewanie do mikrofonu dźwięków, ale to jest też opowieść o tym wszystkim, co się w tych piosenkach wydarza, bo one mają naprawdę bardzo piękne teksty. Zresztą zawsze zwracam uwagę na teksty i dla mnie tekst jest bardzo ważny, nawet powiedziałabym najważniejszy, potem dopiero muzyka.
Zawsze, kiedy muzycy żywi towarzyszą na scenie, jest zupełnie inny taki feeling, inne przekazywanie emocji niż podkład z taśmy.
Całą noc tylko chodzę, nie śpię, choć zasnąć chcę. Od ziewania mam drgawki, nie pijam już kawki i czekam na sen.
Ktoś cię zwabił w sidła swe, ktoś cię zwabił w sidła swe.
A okno trzaska jak diabli, razi światło latarni. Jakiś pijak się tłucze i wrzeszczy jak ducze. Otwieraj, dżuncze! Trzy miesiące ta męka trwa, przez faceta nie mogę spać. Ludzie, jak go zapomnieć dziś ma?
Weź tę małą pastylkę, weź tę małą pastylkę, słuchaj mnie.
Abyś zasnąć mógł, bo gdy zaśniesz, już zniknie ten amor.
Weź tę małą pastylkę, weź tę małą pastylkę, słuchaj mnie.
Zaśniesz, uwierz mi, serce trafi w mig na spokoju tor. Dziś już w aptece nikt ci nie poleci rumianku, który dobry jest dla dzieci. Lecz pastylkę glicerofosfatu z bromotelewizjonatem gramów zero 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 sześć.
O, weź tę małą pastylkę, weź i cześć.
To jest kompletna różnica. Ja rzadko występuję z, z półplaybackami, no, tylko w tych momentach, kiedy rzeczywiście zmusza nas do tego sytuacja, bo na przykład muzycy nie mogą albo no, koszty są takie, jakie są i pracodawca nie zawsze jest w stanie je ponieść, ale bardzo, bardzo rzadko to robimy. My się po prostu czujemy wspaniale na scenie. Zagraliśmy tych spektakli bardzo dużo. Łączy nas nie tylko scena, łączą nas również przyjaźnie poza tą sceną. Lubimy się i to jest najważniejsze. Poza tym bardzo dobrze się wyczuwamy, więc ja wiem, że nawet jak gdzieś tam się potknę, czy dźwiękowo, czy nawet zapomnę może z emocji jakiegoś słowa, to nie mamy muzyków, którzy za wszelką cenę idą dalej, jak to mówią, orkiestra grała dalej, ale wiedzą, że trzeba może poczekać, wycofać się, może zagrać jeszcze raz. Także tutaj jestem bardzo spokojna, jak mam to wspaniałe trio w osobie Olka Brzezińskiego, Michała Braszczaka i Krzysia Oczkowskiego za sobą.
Weź tę małą pastylkę, słuchaj mnie.
Zaśniesz, uwierz mi, serce trafi w mig na spokoju tor. Dziś już w aptece nikt ci nie poleci rumianku, który dobry jest dla dzieci. Lecz pastylkę glicerofosfatu z bromotelewizjonatem, z cynkiem i bikarbonatem, borotalkiem, z czymś tam janem, z kataplazmą i z grysiczkiem i z florenckim, też bewsztyczkiem, mortadelą, a do tego pół literka czerwonego i łyk kawy z kofeiną gramów zero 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 sześć.
A, weź tę małą pastylkę, weź i cześć.
Dzisiejszy wieczór w Tarnobrzegu to nie tylko koncert, to także i promocja książki. O czym ta książka?
Ta książka jest zbiorem felietonów, które ja pisałam bardzo dawno temu do Gazety Krakowskiej. Zaczęło się od prośby, abym komentowała wtedy mistrzostwa piłkarskie w Korei. Ja powiedziałam, że kompletnie nie umiem, nie wiem w ogóle, wiem, że piłka ma dostać się do bramki, ale nic poza tym mnie nie interesuje. I właśnie redaktorom naczelnym wychodziło o to, żeby to było takie spojrzenie aktorki, która nawet nie lubi tej piłki. I z tego się zaczęło, ludzie zaczęli to czytać, bo ja w taki śmieszny sposób opisywałam moje wrażenia, widząc piłkarzy. I potem y, poproszono mnie, żebym pisała nadal te felietony, ale już pisałam o swoim życiu, o tym, co mi się przytrafiło. A mówię, że jestem takim człowiekiem, że jak coś się ma przytrafić takiego niespodziewanego, to się zawsze przydarza mnie. Także materiału na te felietony było mnóstwo. O naszych wspólnych z mężem przygodach, o, o rodzinie, o łączeniu roli matki, żony, aktorki. I tak powstała po prostu ta książka. Pomyślałam sobie, że trzeba coś takiego wydać, żeby moje dzieci miały pamiątkę po mnie. <laughs>
Mówiła pani, że wiele tych koncertów z pieśniami neapolitańskimi, ale chyba nic nie przebije błysku rekina. Cały czas na scenie obecny. Liczycie już, który to kolejny raz?
Ten, no chyba już teraz mamy ponad sto, chyba zbliżamy się do dwusetki, jak nie lepiej. No rzeczywiście gramy go od ponad dziesięciu lat, podoba się bardzo. Nawet ostatnio było takie zapotrzebowanie, że graliśmy trzy spektakle pod rząd.
Znów jest dzień, znów zaczął się i znowu trzeba wstać. W głowie jeszcze kręci się i coraz trudniej spać. Wczoraj był bal, wielki bal, wszyscy bawili dobrze się. Dokładnie nie pamiętam, nie pamiętam gdzie budzę się i znów jestem sam. Nikt nie pyta mnie, co słychać. Znowu sam budzę się. Nikt nie pyta mnie, jak leci, jak minął dzień, jak minął dzień.
Publiczność szalała, to są młodzi ludzie i zawsze tak cudownie obserwuję, jak oni wchodzą do, do tego teatru i oczywiście zaczynają się papierki, zaczynają się butelki z wodą, no taka jest młodzież. I oni potem tak cudownie wciągają się w tę historię. Nie chcą nas potem ze sceny wypuścić. Biją nam bardzo długo brawo. Mamy tak niesamowitą przyjemność w tym, jak widzimy, jak wchodzimy w ich serca, jak oni się po prostu tym z minuty na minutę, jak się w to angażują, jak wchodzą w tę opowieść. To jest to niesamowity spektakl i naprawdę zapraszam wszystkich młodych ludzi i nie tylko młodych do, do teatru, bo nadal go gramy. Ja się nawet śmieję, że będę staruszką o lasce i nadal będę grać piętnastoletnią dziewczynę, ale <laughs> można w teatrze, różne są czary mary.
Dzień dobry, już jestem ja do dziecka.
Ale ja...
Nazywam się Iryna Rajska i przyjechałam do pracy. No, trochę się spóźniłam, bo prądu nie było i tramwaj stanął, no i się spóźniłam, ale już jestem, przepraszam.
Ale... A prąd cały czas był. A do jakiej pracy?
Całodzienna opieka nad dzieckiem i prowadzenie gospodarstwa domowego.
Ale ja... Ja o niczym nie wiem.
Wow, sorka, to chyba znowu ja coś pokićkałam, ale zaraz, czy tutaj jest o, Jana Pawła drugiego pięć przez dziesięć?
Mm.
A pan nazywa się Bożydar Giordano?
Mhm. No tak.
No to wszystko, wszyściusieńko się zgadza. A już myślałam, że to znowu ja coś leciałam jak, aż się spociłam, tak leciałam.
Ale, ale...
Dzisiaj bardzo wielu aktorów przenosi się do Warszawy. Wy jesteście cały czas Krakowowi wierni. Co ten Kraków ma w sobie, oczywiście poza Zakochanym Aniołem?
Kraków ma to, czego nie ma Warszawa. Ja bardzo lubię do Warszawy jeździć w celach przyjacielskich. Mam tam bardzo dużo znajomych. Jak tam jadę zawodowo, to nie wiem, ja zawsze mam jakiś stres, ale to mąż mówi, że powinnam z tym walczyć. Kraków ma to, co mnie najbardziej odpowiada. Tam się żyje o wiele wolniej. Ja mam czas na to, żeby pójść do teatru, zagrać spektakl, mam czas, żeby przyjechać do Tarnobrzegu, zaśpiewać recital. Mam czas, żeby zaopiekować się moim dzieckiem, który jest w szkole, który jest w szkole muzycznej i trzeba jej poświęcić czas, bo nie zawsze chce się grać na tym instrumencie. Mam czas, żeby się spotkać ze znajomymi. Bardzo blisko są Wadowice, moje miasto rodzinne. Także dobrze mi w tym Krakowie, naprawdę.
Ja jestem piękną Hiszpanką, królową miłości, lecz gdy chcesz, żebym twą była gwiazdą, płać albo spływaj stąd precz. Ja jestem piękną Hiszpanką, królową miłości, lecz gdy chcesz, bym twą była gwiazdą, płać albo spływaj stąd precz.
Mocniej, mocniej przytul, a potem bierz. Tak umie kochać Hiszpanka, tu znajdziesz wszystko to, co chcesz. Mocniej, mocniej przytul, a potem bierz. Tak umie kochać Hiszpanka, tu znajdziesz wszystko to, co chcesz. Hej, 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 marinero! Masz smak na łyk namiętności, więc zagraj dziś ze mną fer. Niech młodość chwyci wiatr w żagle, twój będzie okręt, mój ster. Masz smak na łyk namiętności, więc zagraj dziś ze mną fer. Niech młodość chwyci wiatr w żagle, twój będzie okręt, mój ster. Mocniej, mocniej przytul, a potem bierz. Tak umie kochać Hiszpanka, chodź, a dostaniesz to, co chcesz. Mocniej, mocniej przytul, a potem bierz. Tak umie kochać Hiszpanka, chodź, a dostaniesz to, co chcesz. Raz jeden spojrzę na gościa, zalotny prześlę mu gest. Musną go wilgotne usta i już w mych ramionach jest. Raz jeden spojrzę na gościa, zalotny prześlę mu gest. Musną go wilgotne usta i już w mych ramionach jest. Mocniej, mocniej przytul, a potem bierz. Noc całą kocha Hiszpanka, w dzień kupisz także to, co chcesz. Mocniej, mocniej przytul, a potem bierz. Noc całą kocha Hiszpanka, w dzień kupisz także to, co chcesz. Mocniej, mocniej!
Noc całą kocha Hiszpanka, w dzień kupisz także to, co chcesz.